Mm. Witam Was w dniu numer dwa. drugiego grudnia dzisiaj. Um, jestem sobą zawiedziona, ponieważ miałam wstać wcześniej. A trzy razy klikałam trząbkę. <laughs> Zaraz idę na trening, więc muszę zrobić sobie coś do jedzenia, bo dzisiejszy trening będzie bardzo mocny. Ja mam treningi podzielone jakby na trzy części. Po prostu y, robię trening trzy razy w tygodniu i to są trzy różne treningi. Jakby w każdym tygodniu mam taki sam, tylko zwiększamy ciężar. Dążę do tego, żeby się podciągać po prostu, a to jest tak cholernie ciężkie. I na razie robimy opuszczanie, co też jest ciężkie. I... O, jakiś nagi pan tutaj w okienku. Ale bardzo chcę się podciągnąć, chociaż ten jeden raz. Robię sobie coś do jedzenia, przebieram się w strój, bo ja od razu jadę w stroju, nie chcę się przebierać. I później wracam i myję się w domu, nie wiem, jakaś wizja mycia się na siłowni zawsze mnie tak... Mm. To znaczy, jakbym miała jakieś spotkanie albo coś takiego ważnego, to bym to zrobiła, ale mm, nie lubię. Boję się grzybicy. Dzisiaj na siłowni taki strój. Ten top jest z Sinsaya. I tutaj mam leginsy. Zaraz wam pokażę bliżej. O, jaka ładna tęcza tutaj. Ale tutaj mamy różowe leginsy z, z Gym Hero. I moje kapcie. No i tutaj od razu widzicie kolekcję moich butów. Jeżeli jesteście zainteresowani, to mogę wam ją pokazać. Może nie tak dokładnie, ale mogę wam pokazać moje buty, a z tyłu buty żaby. Eee, co idę? Idę zjeść. Wiecie, zestresuję się. Dzisiaj wychodzi pierwszy vlogmas, bo jednak nie pokazuję aż tak w internecie, w sensie na Instagramie na przykład swojej osobowości aż tak, co nie? Nie wiem. Mam nadzieję, że nie uznacie, że jestem zjebana. Muszę sobie zrobić białko. Aktualnie mam takie białko. Jest czekoladowe i naprawdę pyszne.
I dodaję też trochę keraty-, keratyny. I dodaję też trochę kreatyny, bo mm, i tak muszę wypić. Jestem jedną z tych osób, z tych niewielu osób, które piją jeszcze normalne krowie mleko. Jakby nikt już nie pije krowiego mleka, przynajmniej w Warszawie. Ale kurde, nie wiem, no. Płatki z mlekiem jakimkolwiek innym. To, to już nie płatki z mlekiem dla mnie i nie wiem, no ja lubię krowie mleko. Ja akurat chyba jako jedyna z moich, nie wiem, wszystkich znajomych nie mam żadnej nietolerancji, alergii, nic, w sensie mogę jeść wszystko. Bo tak to każdy praktycznie, kogo znam, czegoś nie może jeść. A ja właśnie nie mam żadnych problemów. I mam nadzieję, że tak zostanie jak najdłużej. Mam bardzo mało czasu tak naprawdę. A więc piję szybko herbatkę. Kubek Kuba Wojewódzki. Ale gorąca. Dobra, szybko mówię wam, co skąd jest, więc ta kurtka, ona jest z, z, z Dolls Kill, z Sugar Thrills. Tutaj mam bluzę żaby Misbehave, którą sobie przepłaszczyłam. Taką różową, taki long sleeve bardziej. No i tutaj oczywiście leginsy, no i te buty są Naked Wolfie i różowe skarpetki. I też bardzo często pytacie, skąd mam tego case'a i tą zawieszkę. Kur, nie wzięłam dzisiaj naprawdę kluczy do samochodu. Zawieszka do telefonu jest z AliExpress? Nie, te akurat, te konkretnie dostałam od Local Heroes z jakąś paczką, ale ja kupowałam kiedyś taką samą na AliExpress, tylko jakby zepsuła się po prostu po dwóch miesiącach. A case jest z... No... Dobra, później wam pokażę. Ile kilo tutaj mamy? Ile podnosimy?
dwadzieścia dwa i pół ostatnio.
dwadzieścia dwa i pół.
Tak, dzisiaj sobie damy dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery aż? Taki upgrade? No dobra.
No. Let's go. Dobrze. Trzy mocno znowu. Cztery i mocno nogę. Tak jest. Ciężko czy nie? Tak miało być. Dobrze. I tu staraj się nie zmieniać tego kąta. Tak jak teraz jest nice. Bardziej uginaj nogę. Zajebiście. Nice. To lekko. Na tą lewą lekko. Nice. Ci dodałem z wyciągania. Pójść do wyciągania, no.
Zjadłam, widzowie, widzicie? To, to te tosty dały tyle siły. Jeszcze dwa?
Umo.
Mam się pociągnąć, tak?
Tak. Mamy pierwszą próbę pociągnięcia w życiu. Ale nie, bez tego musisz. No, bez, bez tej windy.
Bez tego?
No.
Nie wiem, boję się.
Dawaj. No. Ty! Prawie się wyciągnęłaś. Zajebiście. Odepchnij i lecimy. Wolniej troszeczkę. Trzy, dwa, jeden, dobra. Wolniej, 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 wolniej. Napięcie brzucha. Dwa, jeden, dobrze. Twoje ulubione.
Nienawidzę tego.
No.
Boli, ale i tak nie już tak jak na początku, wiesz?
Jest zajebiście. Co tu się dzieje? Zobaczcie. No weź pokaż jeszcze raz. Dobrze. Nice. Co tu się odpitala?
To jest tak normalnie.
Czekaj, no.
Skinam.
Dobrze, nice. Dobrze była. Koks.
Moc trening, trzęsą mi się strasznie ręce. W ogóle zapomniałam wam powiedzieć, a pewnie słyszycie, że seplenię, no to mam aparat na zębach. Ogólnie założyłam go już jakiś czas temu i po prostu to jest taki wkładany. Trochę widać, ale opowiem wam o nim więcej innego dnia, jeżeli będziecie zainteresowani. Ale właśnie powinnam go nosić jak najwięcej i zakładam go na noc. I też w ciągu dnia, oczywiście kiedy nie jem, więc na przykład kiedy idę na trening, czy coś takiego robię. Jest ładna pogoda, wyszło słońce, więc chcę trochę z tego skorzystać i muszę zrobić tam kilka zdjęć, więc zabieram was do domu i trochę sobie popracujemy nad tym. Wróciłam do domu, umyłam się i tak mi się zrobiło cieplutko, że najchętniej poszłabym spać. No jak widzicie, mam już zrobione włosy, zrobiłam to od razu, a teraz zabieram się za make-up. Właśnie jak robię jakieś zdjęcia, albo nagrywam, albo TikToki, coś, coś takiego, to po prostu ten makijaż jest o wiele cięższy niż normalnie bym zrobiła wychodząc gdzieś. No ale ogólnie tak się robi, po prostu o, światło nam się zmienia. Na przykład makijażystki, kiedy malują na plany zdjęciowe, no to po prostu pod lampy musicie mieć mocniejszy make-up, bo te lampy naprawdę wszystko, po prostu wszystko wypalają, więc też na przykład konturowanie musi być mocniejsze, bo po prostu przez to, że to światło jest tak mocne, zresztą widzieliście nawet teraz na przykładzie, że jak wypaliło mi światło naturalne, słońce, twarz, to jakby nie było widać nic, praktycznie zero, nie wiem, cieni pod oczami, coś takiego. Nie będę wam pokazywała całego makijażu, bo może zostawimy to sobie na inny filmik, ale zrobię wam taką krótką polecajkę podkładów, bo o to bardzo często pytacie. I słuchajcie, ja mam cerę e, normalną, ona kiedyś była tłusta, kiedy byłam w okresie dojrzewania, teraz już mam prawie dwadzieścia pięć lat, więc jestem stara.
No i po prostu nic mi się z tą cerą realnie nie dzieje, też jakby używam pielęgnacji oczywiście. No ale jak widzicie, nie mam żadnych niedoskonałości. Raz na jakiś czas coś tam się pojawi, wiadomo, przed okresem, ale ogólnie jakby nie mam z tym problemu. Więc polecę Wam podkłady, których ja używam i na przykład jest to podkład Ingrid, to jest raczej krem C C. I ja mam w kolorze dwa i słuchajcie, to jest mój ulubiony podkład. On jest z... w Hebe możecie go znaleźć i on też jakby nie kosztuje dużo, a naprawdę jest rewelacyjny i jakby nie słyszałam, żeby kiedykolwiek ktoś o nim mówił, a ja tak bardzo lubię ten podkład, że zawsze go biorę ze sobą na jakieś wyjazdy, bo wiem, że on mnie nigdy nie zawiedzie. Bardzo, bardzo kocham też ten y, Eaze Drop od Fenty Beauty. To jest już jakby wyższa półka cenowa, ale też jakby rewelacja, jakby to są dwa ulubione podkłady, których zawsze używam. Ten jest lżejszy i często go właśnie stosuję na co dzień. Dobra, malujemy się i zaraz do Was wracam. Makijaż do zdjęć mamy wykonany. Dokleiłam sztuczne rzęsy, jak widzicie. Nie wiem, jakoś przez długi czas nie mogłam się przekonać do sztucznych rzęs i to szczególnie właśnie takich długich. A teraz jakoś, nie wiem, na nowo mi się spodobały. I to są Beauty Lashes. Ja w ogóle, to są rzęsy sprzed trzech lat, których nie używałam i je wykopałam nagle, nie wiem, z dna szafy. A, i nie wiem, jakie to są. Niestety. Więc wam nie powiem. Um, także idziemy robić zdjęcia. Bo zostało mi dosłownie dwie godziny światła. Dobra, mało czasu, Lila, mało czasu. Muszę zrobić zdjęcia ze świąteczną bielizną Tezenisa, którą sobie otworzymy. Czekajcie, to jest jakoś źle wszyte? Co to jest? A dobra, to jest. Taka gumka jest jakby z przodu. Myślałam, że to jest wewnątrz. Więc takie majtki plus... A, sukienka. Bardzo, bardzo sexy. Aha, bo to jest tak. Tak na skos, tak? <laughs> I to jest sukienka, nie, taki kombinezonik. Więc ubiorę się teraz w to. Dobra, jednak nie mam pojęcia, jak to ubrać. Trochę się czuję tutaj goło, a nie dostałam żadnego... A nie mam żadnego stanika. Ubrałam się z powrotem w szlafrok, bo czuję się trochę zbyt goła, mówiąc do was. Wysłałam od razu zdjęcia do akceptu. Dobra, za trzy minuty wchodzi vlog. Stresuję się trochę, mam nadzieję, że wam się spodoba.
Potem już nie będę się stresować, ale teraz przy tym pierwszym, tym bardziej, że właśnie nie nagrywałam vlogów przez tak długo. No nie wiem, może po prostu nie polubicie mnie jednak. Dobra, muszę jeszcze zrobić zdjęcie z tymi butami. One są z, ze sklepu La Moda i w ogóle kocham ten sklep, jeżeli chodzi o buty. No patrzcie, przepiękne. I dobrałam do tego taką stylówkę. Tutaj ogólnie mam taki, taki wieszak, na który idą wszystkie nowe rzeczy. Więc zawsze, kiedy właśnie firmy mi coś wysyłają, mi albo żabie tak naprawdę, bo jego rzeczy też tutaj wieszam, to po prostu tutaj daję, żebym wiedziała, co mam sfotografować, czy nie wiem, w czym chodzić, bo co jest nowe i w ogóle na przykład kiedy nie wiem, w coś ubrać do TikToka, do zdjęcia, czy coś takiego, no to tutaj są te wszystkie rzeczy, e, które jeszcze nie były jakby widziane na moim Instagramie, więc po prostu wybieram sobie zawsze coś stąd. Zmachałam się tym ubieraniem. E, zasłonię, bo trochę moje sutki są widoczne, minimalnie, ale trochę. Ale tutaj mam taką koszulkę, koszulkę, taki top w dziurki, więc wyobraźcie sobie, co przeżyłam zakładając z tymi yy, paznokciami. Nie, naprawdę czuję, że muszę zdjąć te kolczyki, bo zaraz zahaczę i wszystko się złamie, więc wolę uniknąć tego. Włączyłam sobie tutaj lampę, bo robiłam zdjęcie na kanapie w tej stylówce. Ym, nie martwcie się, buty nie noszone jeszcze. I w sumie wyszły bardzo spoko. Na początku robiłam tam na białej ścianie, ale nie podoba mi się, jak na zdjęciu wygląda nasza taka brązowa podłoga, taka brązowo-ruda. No i wchodził mi kontakt w zdjęcie cały czas, więc musiałam go usunąć. No i nie byłam taka do końca przekonana, więc stwierdziłam, że dobra, zrobię jeszcze raz w innej scenerii. Ale w międzyczasie właśnie znalazłam fajną apkę do usuwania takich rzeczy, więc stwierdziłam, że Wam pokażę, bo może Wam się coś przyda. I tutaj pokażę Wam zdjęcia, których e, nie wykorzystam, a te, które wykorzystam, zobaczycie na Instagramie. E, nagram w ogóle Wam ekran i tutaj wrzucę. O, przesunę się, żebyście tutaj fajnie widzieli. Dobra, więc wybieram sobie zdjęcie. I to jest aplikacja Snapseed, tutaj Wam oczywiście też napiszę. I klikamy, słuchajcie, narzędzia, naprawianie. I wystarczy, że klikniemy tutaj na kontakt i on znika. I mamy zdjęcie bez tego, <laughs> więc stwierdziłam, że jest to zajebisty pomysł. Nie mogłam nigdy usunąć takich rzeczy i zawsze przerzucałam na komputer do Photoshopa i w Photoshopie to robiłam. A teraz mam tę aplikację i po prostu zajebiste to jest, więc Wam polecam. Właśnie to jest super, jak ludzie Wam wejdą w kadr albo coś takiego, żeby usunąć właśnie kontakt ze zdjęć albo no nie wiem, coś, coś w tym stylu. Dzisiaj taki content day. Ale jeżeli chcecie na przykład filmik o tym, konkretnie o tym, jak robię zdjęcia, bo często właśnie były pytania, jak robię zdjęcia, no i później jak je przerabiam, ogólnie jakieś takie moje właśnie triki zdjęciowe, bo Myślę, że fajnego mam Instagrama, nieskromnie mówiąc. To dajcie mi znać, bo chętnie po prostu jeden cały film poświęcę na to i pokażę wam wszystko. Ale wiecie, co chciałam jeszcze powiedzieć, że po prostu dodałam ten film, ten pierwszy vlog i minęła godzina i już jakby jest na pierwszym miejscu u mnie yy, w ogóle, bo ja mam dostęp po prostu do statystyk i na pierwszym miejscu pod względem klikaj... klikalności, więc po prostu tak strasznie się cieszę. Yy, I widzę, że tęskni się za moimi vlogami, bo no jakby widzę po komentarzach, że, że wam się podoba i chcecie oglądać, także kocham was strasznie. Zdjęcia zrobione, TikToki nagrane i przyszło moje jedzenie. Zamówiłam sobie sushi. Jem dzisiaj sama, bo żaba teraz ma strasznie dużo pracy przez ten okres i go nie ma w domu. Od tak naprawdę nie widzieliśmy się dzisiaj, minęliśmy się. Otwieram sobie sushi. Ja zamawiam sushi w Warszawie z Zushi Sushi albo Sakana Sushi, ale Sakana Sushi to raczej jak jesteśmy w biurze. No i zamówiłam sobie oczywiście krewetę. I tutaj mamy łososia, a tutaj jest chyba węgorz i coś jeszcze. Tego jeszcze nigdy nie jadłam, więc spróbuję.
Przerabiam właśnie tego vloga, żeby już jutro go puścić i żeby nie było żadnej obsuwy. E, nagrałam godzinę materiału. Okazało się, że mam tutaj godzinę, więc jeszcze trochę nad tym posiedzę. Ale jutro, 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 czyli dzisiaj, jak oglądacie tego vloga, idziemy na koncert Young Leosi, który jest w Warszawie. Nie mogę się doczekać, bo pierwszy raz właśnie zobaczę cały koncert, bo nie byłam na ich próbach, bo moja Majka, moja siostra gra, jakby jest hype manką Leosi. Także nie mogę się doczekać.